Wiecie, że Base Connect może teraz sam powiadomić dostawcę o nadchodzącym zwrocie? Albo że akcje automatycznie mogą reagować na zmianę w dowolnym polu dodatkowym? To tylko część naszych nowości, jakie dla Was przygotowaliśmy. Posłuchajcie, co zmieniło się w ostatnich tygodniach. Cześć, tu Milena z Base. Witam Was w kolejnym odcinku Base News, naszym cyklicznym podsumowaniu najważniejszych aktualizacji w systemie. Zaczynamy! W Base Connect sporo się zmieniło. Po pierwsze, możecie teraz przekazywać informacje o zwrotach od klienta bezpośrednio do dostawcy. Dzięki temu dostawca od razu wie, czego się spodziewać i cały proces przebiega znacznie szybciej. Po drugie, pojawiła się możliwość przekazywania faktur między kontami. To przydaje się zwłaszcza tam, gdzie dostawca potrzebuje kilku faktur, żeby nadać paczkę albo dołączyć ją do przesyłki w formie papierowej. W Base wprowadziliśmy też kilka prostych, ale bardzo praktycznych zmian. Menu ustawień magazynu jest teraz po lewej stronie ekranu, dzięki czemu łatwiej się po nich poruszać, zwłaszcza na telefonie. Dodaliśmy też możliwość dodawania listy produktów do tworzonej dostawy poprzez wgranie pliku CSV. Zamiast wyklikiwać ręcznie dziesiątki pozycji, wystarczy teraz wrzucić gotowy plik. Na liście zamówień pojawił się nowy filtr, który pozwala od razu wyodrębnić zamówienia obsługiwane przez zewnętrzną firmę, jak na przykład Amazon FBA. Co więcej, analogiczny warunek jest dostępny w akcjach automatycznych. Dzięki temu możecie tworzyć akcje, które na przykład przeniosą takie zamówienia do osobnego statusu, dając Waszym pracownikom jasny sygnał, że nie muszą zajmować się ich obsługą. W akcjach automatycznych pojawiło się kilka długo wyczekiwanych usprawnień. Możecie teraz stworzyć bardziej precyzyjne warunki, sprawdzając, czy akcja została wywołana przez import pliku. Daje to świetne możliwości, takie jak na przykład ustawienie powiadomienia na Slacku. Jeśli nowo dodany przez import produkt nie ma uzupełnionego opisu, Wasz zespół od razu będzie wiedział, że trzeba to poprawić. Odświeżenie danych zamówienia w sklepie, które wcześniej wymagało ręcznego kliknięcia na karcie zamówienia, teraz może działać w pełni automatycznie. Dla tych z Was, którzy przekazują zmodyfikowane zamówienia z powrotem do sklepu, to prawdziwy game changer. I chyba najważniejsze, akcje automatyczne mogą teraz reagować na zmianę wartości w polu dodatkowym. To otwiera ogromne możliwości przy tworzeniu własnych, niestandardowych procesów. Przejdźmy do nowości w module PIM. Do tej pory, jeśli chcieliście mieć różne nazwy, opisy albo parametry do Allegro czy sklepu, byliście ograniczeni do podłączonych integracji. Teraz w zakładce Kanały możecie tworzyć własne, niestandardowe kanały. Na przykład, gdy chcecie wysłać dane do systemu, z którym nie mamy gotowej integracji. Chociażby platformy sklepowej, która przyjmuje dane tylko przez import pliku CSV. Dzięki tej funkcji możecie przygotowywać i przechowywać w Base dedykowany zestaw danych specjalnie dla tego kanału. To porządkuje pracę i sprawia, że PIM w Base staje się prawdziwym, centralnym źródłem wiedzy o produkcie dla całej firmy. W Amazon Repricing możecie teraz śledzić ceny konkretnych ofert konkurencji, podając ich numery ASIN. Na Trendyolu wprowadziliśmy operacje masowe, a wśród nowych integracji pojawiają się Lazada, CCT Express, nowe API DHL i Easy Shop. Jak zawsze więcej szczegółów o każdej z nowości znajdziecie w naszym Centrum Pomocy i Changelogu, do którego link znajdziecie w opisie. Dajcie znać w komentarzach, które zmiany najbardziej Wam się przydadzą i jakie kolejne funkcje chcielibyście zobaczyć w Base. To tyle na dziś. Dzięki i do zobaczenia już wkrótce.